Siemanko, Anka.
A co to za gorol?
A taki stary znajomy. Wyglądasz czat malina skibidi dziewczyna. Dzięks. Może skoczymy gdzieś na miacho, będę twoje ciacho. Nie, nie dzięki.
Sorry, że wam przerywam ta gorolsko godka. Co to jest za miglanc?
Twój stary emigrant.
Skąd wy się znacie?
My? <laughs> Z Warszawy. Kiedyś my byli razem, pójdź ze flik. To przeszłość. Byliśmy razem, jak butla z gazem. Mam nowego hopa. Jakbyś jednak chciała do hotelu, to tam stoi mój Matiz w Deu. Jedziemy?
Nie rozumiesz, co się do ciebie godo, chadziaju? Łona teroski woli śląski wuszt i woli Hanysa.
Ach, ten wasz śląski, w antryju na byfyju. Stoi szolka tyju. Przyjedź do hotelu mała, zrobię ci myju myju. <laughs> Nara, ziom. <laughs>
Śmieszne. I co on tak rymuje?
Żartowałem, może jestem gorol, ale z zasadami. Nie interesuję się cudzymi babami.